Witajcie, tutaj Claoodia. Dzisiaj pokażę kolejny sposób na wykonanie zajączka z papierowej wikliny. Zapraszam. Z pomocą kubka rysuję dwa kółeczka na kartonie. Wycinam kółka nożyczkami. Na jednym kółku rysuję kreski w równych odległościach. W tych miejscach przyklejam krótkie rurki za pomocą kleju na gorąco. Następnie przyklejam drugie kółko. Wykonam dolny brzeg, aby rurki ustawiły się pionowo. Pierwszą rurkę przekładam pod następną i kieruję ją do góry. Postępuję tak z każdą kolejną rurką. Rurki ustawiły się pionowo. Zaczynam wyplatanie. Długą rurkę zginam na pół, zahaczam za pierwszą rurkę i wyplatam w górę splotem ósemkowym. Staram się wyplatać kształt stożka i zwężam wyplatanie ku górze. Kiedy rurki się skończą, dokładam następne. Wyplatam dalej.
Kiedy praca się bardzo zwęża, łączę po dwie rurki razem i dalej wyplatam tym samym splotem. Mam nieparzystą liczbę rurek osnowy, dlatego pozostanie jedna rurka pojedynczo. Na końcu wszystkie rurki wkładam do środka stożka. Teraz wykonam głowę. Spłaszczam kilka rurek. Biorę pierwszą rurkę i na jej końcu wiążę supełek. Owijam dalej rurki, łącząc jedną w drugą i tworzę kulę. Pod koniec przykładam rurkę pod inną rurką i odcinam końcówkę.
Ogonek wykonuję tak samo jak głowę, ale robię mniejszą kulę. Do wykonania uszu potrzebuję drut florystyczny, który wkładam w rurkę. Odcinam odpowiednią długość i zginam na pół. Resztę rurki zaczepiam na czubku i wyplatam ją pomiędzy końcówkami. Zaginam druciki, a końcówkę odcinam. Wszystkie elementy przyklejam klejem na gorąco. Zajączek z papierowej wikliny jest gotowy. Zapraszam również na poprzednie filmiki, w których pokazuję inne sposoby na wykonanie zajączków wielkanocnych z papierowej wikliny i nie tylko. Polecam całą playlistę z ozdobami wielkanocnymi. Pozdrawiam i do zobaczenia.